Siema, tu Waffel, witam was w Animators Hell. Yy, nie jestem jakoś fanem FNAFa, ale ten fangame wygląda ciekawie. Jest to jak Ultimate Custom Night. Jeżeli nie wiecie, co to jest, to po prostu mamy e, dużo typa do wyboru i wybieramy sobie, kogo chcemy tu mieć. Każdy robi coś innego i staramy się przejść z jak największą ilością. Oni mają różny poziom trudności, więc sobie tu poprzeczytam i wybiorę jakiś kilku. Okej, dobra, wybrałem sobie siedmiu. Więc tak, ten będzie z prawego wentu przychodził czasami, widać go na kamerach i widać go też w wencie. Jak y, będzie go widać, trzeba mu zamknąć ten went. Y, ten gościu y, przychodzi z któregoś wentu i słychać jego y, śmiech. Trzeba słuchać z którego i zamknąć ten właśnie went, bo jak nie, to nam wpierdzieli. Ten gościu czasami, jeżeli opuścimy kamery, to wtedy będzie za naszym biurkiem, trzeba mu poświecić w oczy. Ten gościu, jakieś takie liany będzie nam po lewej i po prawej na dole. Ej, trzeba je latarką świecić, żeby się cofały. Ten gościu będzie nam czasami walił w szybę i trzeba mu e, go zlurować dźwiękiem z kamer w odpowiednim miejscu. Ten gościu czasami za szybami będzie sobie chodził, nie można na niego patrzeć, trzeba spojrzeć z powrotem w kamery. Mm, a ten gościu po prostu jest czasami na kamerach i... E... A, dobra, dopiero teraz zrozumiałem, jak drugi raz czytałem. E, on czasami jest na kamerach. Nie, jak przełączysz na drugą kamerę, to on dalej tam będzie. Musisz po prostu zdjąć tę kamerę, jakby nie patrzeć w nie, bo jeżeli, jeżeli będziesz dalej patrzył, nie zrobisz tego na czas, to on ci tą kamerę usunie. Także tak. Go. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A, press any key to begin, ja pierdzielę, ja, to cze- ja, ja czekam, aż to się załaduje, a tu jest press any key to begin. Okej. Wezmę sobie trochę mikrofon przesunę, bo mi zasłania. Jak to się w... Dobra. Shiftem zmieniamy i mamy wenty. E... Dobrze. E... Czekaj, kurde, gościu! Mm. Audio decoy. Okej, poszedł se. Nie wiem, nie wiem skąd tu przyszedł. Latar... To coś. Dobra, i co to jeszcze było? Jest tamten gościu. O! Co robi kamera beacon? O kurde. O!
You'll never live long enough to see what I've seen.
O Jezus Maria. No on był po prawej. Eee, dobra. Dobra, czyli nie mogę tak ciągle tych kamer mieć, tylko jakby... Nie wiem, dobra. Z lewej gościu jest. Tu na głośnikach jakby się grał, to jest przewalone. Jak go będzie widać chyba bez latarki. Trzeba te coś tutaj wypędzać. I nie wiem, po co jest to. Pewnie do któregoś typa będzie kiedyś. A nie wiem którego. Tam? Tak. Jak nie wiadomo z której strony, to najprawdopodobniej stamtąd. Bo jak jest z lewej albo z prawej, to słychać to, że jest albo z lewej tak konkretnie, albo z prawej tak konkretnie. E. Ominąłem do gościa. A czemu jest tak ciemno? Co jest? Czekaj, czekaj, czemu? A bo tamten se przechodził. Z lewej, a z prawej nie otworzyłem. Dobrze, która jest godzina? Pierwsza. Tego będzie widać bez. Po co, po co tam świeca? Jest stabilnie. To można kliknąć? <laughs> Oczywiście, że można. Dobrze. Zastanawiałem się. Miałem rozkminę. Szczerze, nigdy nie grałem w takie coś. Jest to ciekawe. Co jest? Ten gościu. I tam. Uj! Ten nadal jest. Dobra, poszedł se. Druga A M. Dobra. Czyli już dwie godziny, czyli jedna trzecia, a zużyłem jedną trzecią baterii. Tak prawie. To ja nie wiem, jak na późniejszych etapach wezmę, to wszystko przetrwam z tą baterią. Jak na razie jest całkiem prosto. Nie! O Jezu!
Can't wait to get to know you a little bit more.
Zapomniałem o tym gościu, zapomniałem, że on... O Jezu. Był gościu, którego, na którego nie można patrzeć, więc otworzyłem kamery. E, potem na kamerach był gościu, którego nie można patrzeć, więc wziąłem, zdjąłem i od razu otworzyłem, żeby nie patrzeć na tamtego, na którego nie można patrzeć. E, gorzej z tym, że pojawił się ten, któremu trzeba poświecić. O, jest ten gościu. E, z przodu? Tak.
O! Uj! Jezu, misklik.
When I come to life, you will have no place to hide.
Pomyliłem się, przycisk. Chciałem, ja, ja go widziałem, chciałem mu zaświecić, ale... Och, miałem akurat rękę na spacji. Zastanawia mnie to. Pac-Man minigame. Czy będzie jakiś gościu, z którym będzie trzeba grać w Pac-Mana? O nie. Póki nie przyjdzie ten gościu, to jest spokojnie. Z lewej. Dobra, z prawej też se poszedł. Trzeba unikać kontaktu wzrokowego. Dobra, jest git. Póki nie przyjdzie ten gościu, to jest spokojnie. Jest bardzo spokojnie. Z prawej. Wypad. Dobra. Może ja nie muszę mu po prostu patrzeć w oczy? Nie mogę mu...
Our midnight spree is just beginning.
Nie zauważyłem go. Nie widziałem go. Może ja nie muszę po prostu patrzeć w oczy? Jakby tak spojrzeć latarką? Może. Nie wiem, niby łatwo, ale jednak popełniam głupie błędy. Tak bardzo głupie. A to jest przecież proste. Nie wiem, czy tylko mi się tak wydaje, ale jak tak powoli robię, to tak widać dobrze, jak wszystko się tak skurcza i rozszerza. Wszystkie te tekstury. Dobra, zobaczmy to. Dobra.
Your little experiment has
<clears throat> Jednak trzeba patrzeć na kamerę. O! A tam z prawej chyba jest gościu. Dobra, poszli sobie obaj. Jeszcze ten gościu. Czy on mi zdjął kamerę? Nie, ja po prostu nie, nie patrzyłem. Znaczy jakby nie, nie miałem wybranej kamery. Z lewej. Dobra. Zgaduję, że po, po paru godzinach się rozkręcą. Na razie tak luźno w miarę. Chyba że przyjdzie ci paru naraz, no to wtedy nie jest dobrze. Taki multitasking jest. Z prawej. Trochę później to robię, żeby... Co to łazi? Ten gościu? To zaraz przyjdzie? E. Tak. Dobra, i oni mają inne uderzanie też. Jak on tak łazi, to znaczy, że on tam idzie, tędy. Dobra. Środkowy? Środkowy. Dobra. Zaczynam ogarniać powoli. Jak trzeba się bawić z kamerami, to jest najgorzej, bo wtedy przychodzi ci ten typo, tam typo jest.
Dobra. Idzie typo z prawej. A jeszcze go tu nie ma. Z prawej. Oj! Tam przez przypadek otworzyłem. O! No, spadaj. Dobra. Z lewej. Zdecydowanie. Dobra, pół czasu, pół baterii. Przy tylu typach jakoś da się to ogarnąć. Idzie ten pajac. Tam? Tam. No wydupcaj, wydupcaj. Ten zaraz tu będzie. Z prawej. Ten też jest z prawej. O! Nawet on tak stuka, jak już tu jest. To jego można na dźwięk. Tamtego też można na dźwięk. Tego można na dźwięk. Tego tłukącego w szybę, którego jeszcze nie widzieliśmy. Też można dźwięk. A to dziwne, czego włączyłem w ogóle? Może jednak nie włączyłem? Bo, bo on się nie pojawia jakoś. Dobra, jest czwarta. Dobra. Będę żył. czterdzieści procent baterii. No chyba, że umrę. To wtedy nie będę żył. On już jest bliżej. A jakby go... Czekaj. Ej. Robi to coś? O! Ej, jop. Nie! Jezu.
When I come to life, you will have no place to hide.
Dobra. Ech, pojawił nam się ten, co tłukł szyby. <laughs> Chciałem, to mam. Chciałem, to mam. Może jeszcze kogoś bym sobie dowalił. Zaraz zobaczę, co oni robią. Okej, to jest w miarę łatwe. Jeżeli mam podniesione kamery, to wtedy pojawiają mi się chyba na ekranie yy, pająki. Trzeba na nie klikać. Jeżeli będzie ich za dużo, to wtedy mnie zabije. No i jeszcze pająki wizję pogarszają.
Ej, pająk! Co jest? Pa... Pająk. Jak się go pozbyć? Kliknąłem tego pająka z dołu tam. Jak się go pozbyć?
Oops, sorry. I guess I'm just being a bit lunatic.
Czekaj, który to... To był ten. Ten, co z wentu przychodzi. Ja zamknąłem dwa wenty. Z przodu i z prawej. On przyszedł z lewej? What? Może tego pająka nie można się pozbyć. Może on jest po prostu taki, no... Nie można siedzieć na tych kamerach za długo. Maybe? O, pająk! Chyba tam z prawej był gościu. Tak mi się wydaje, że on tam może być. A nie, jeszcze daleko. Dobra.
Can't wait to get to know you a little bit more.
Był ten gościu wokół... Co? On tam by... O ja pierdzielę. Raczej to będzie tylko jeden odcinek ogólnie, chyba żeby wam się spodobała taka odskocznia. Chociaż nie sądzę zawsze, to wiecie, <laughs> Minecraft, Minecraft, Minecraft to samo ciągle. Ale cóż, jak dla mnie to jest ciekawa odskocznia. Od tego, co zazwyczaj robię. O! Jest taki dziwny szum, taki cichy, kiedy on się na mnie patrzy. Dobra, dobry went. Jest ten gościu. Pajączki! To dwa! Ja się dziwię, że one na mnie nie wlazły. Dobra, jest druga. Powoli zaczynam to ogarniać. Tak bardziej. Tak bardziej czaić, o co tu chodzi. Czasami jest tak cicho, nic się nie dzieje, a czasami przyjdzie ci trzech typa naraz. I masz problem. Tam? Albo z prawego. Nie. Z przodu. Ten gościu. Hm, siema mordo. On tam chwilę siedzi, więc można trochę z opóźnieniem. I właśnie wypada trochę z opóźnieniem, żeby nie marnować energii. Niepotrzebnie. Nie wiedziałem z którego. Z lewego na pewno nie, ale albo z prawego, albo z góry. Więc wziąłem oba. To nie jest szum, tylko takie jakby strzelanie, kiedy on się na mnie patrzy. Z prawej. Pająki? Nie ma. Nie wiem, po co otworzyłem te kamery. Misklik. Dobra. Trzecia. Połowa baterii. Fuck. Nawet gdzieś tam oddalonej bardzo kamery nie mogę mieć. To nie działa na niego. Po prostu trzeba patrzeć w kamerę. No. Chwila spokoju. O, gościu z prawej.
Tamten też z prawej idzie. No i nawet zapukali w tym samym momencie. Ja nie wiem, jak oni się tam zmieścili we dwóch do jednego wenta, ale okej. Spoczko. Dawaj piątą. Albo najlepiej od razu... O! Albo najlepiej od razu szóstką, szóstą, co? No. Tam? Tam. Dobra. Jeżeli teraz nie odwalę jakiegoś szajsu, to mogę to wygrać. I nawet baterii nie zużyłem aż tak dużo. Chociaż trzydzieści procent mi zostało, no to <laughs> jednak siedemdziesiąt procent. Ale ona się cały czas zużywa, no ciągle jest jakieś zużycie. Fuck. Z prawej chyba był gościu. Nie, nie było. Już jest. Nie wiem z której. Oj, pająk. Y. Dobra. Dobra. Jest. Jest. Zawsze jak... Myślałem, że się gra zwiesiła. <laughs> Myślałem, że się gra zwiesiła. Zawsze jak opuszczam kamery, to muszę patrzeć na tego gościa. Tego gościa, czy, czy się nie pojawi ten za biurkiem. I po, i po kamerach, po siedzeniu długo na nich, muszę patrzeć pod biurko. Zawsze jak wchodzę na kamerę, to muszę uważać na tego gościa, słuchać wszędzie, czy ktoś nie idzie, timingować tego gościa za oknem albo wsłuchiwać się w jego strzelanie. Dobra. Dobra. Zrobiliśmy to. Jaki jest jeszcze gościu? Ten wiem. Jego, jego widać tylko na kamerach. On przychodzi z lewego wentu i widać go tylko na kamerach. Nawet jak jest przy wencie, tak przy końcówce tego nie widać. E, Okej, to jest jakiś Zaplord. To jest ten z Pac-Manem. Czasami po prostu pojawi się minigierka Pac-Mana, trzeba ją wygrać szybko, bo jak nie, to zdechniesz. Okej, ona czasami będzie przebiegała szybko przez drzwi. Nie, za oknami będzie czasami przebiegała i trzeba zamykać drzwi wtedy. O kurde. Na jednej kamerze jest boiler room. Będzie się grzał. Mm, nie można za bardzo przegrzać, bo inaczej umrę. I kiedy on się resetuje, to muszę pozostać na kamerze. Będzie dużo pająków przychodziło. On będzie sobie szedł w naszą stronę. Trzeba czasami go... To co było, kamera beacon. Jakiś taki, nie wiem, coś strzelanie, coś takiego, jakiś impuls, nie wiem. Trzeba go w tym strzelić, bo jak nie, to on przyjdzie. Nawet drzwi go nie zatrzymają. Znaczy zatrzymają, ale tylko na chwilę. Także znowu kamery. Okej, czyli on będzie w pewnym miejscu. Trzeba na niego klikać, żeby synchronizować jego czas z czasem w grze. Okej, kiedy on będzie wchodził po schodach na którejś kamerze i trzeba go beaconem walnąć, żeby Żeby się cofnął. Albo zatrzymać, nie wiem. Okej, jeżeli ci się nie uda, to wtedy bierze takie toksyczne cosie yy, i wtedy pojawia się George. George czasami pojawia się na kamerach i trzeba go walnąć beaconem, żeby zniknął. Jak za długo będę się na niego patrzył, to wtedy yy, sprawi, no jakby sparaliżuje mnie na chwilę. Okej, to jest po prostu marionetka z FNAFa dwójki. Trzeba nakręcać music box i tyle. Dobra, czyli z tego co widzę, to na razie mieliśmy gości, przy których nie trzeba praktycznie w ogóle siedzieć na kamerach. Prawie wszyscy na dźwięk. Natomiast on jest z kamerami. On jest z kamerami. Ona jest z kamerami. To jest bez kamer, to jest bez, to jest z. Czyli dodatkowo sześć animatroników. Nie, pięć. Czekaj. Nie, tak, sześć animatroników, przy których trzeba siedzieć na kamerach. Dobra, ale to w następnym odcinku, jeżeli będziecie chcieli. Jeżeli nie, no to nie. Do zobaczenia. Cześć.